Kupię Ci wszystko, co narysujesz długopisem 3D. Przed Wami, moje drogie panie, 4 poziomy. Każdy poziom ma inną kategorię. Zaczynamy od czegoś prostego. Wiem, że Wy nie macie pojęcia, jak się tego używa, więc może na początku stwórzmy obraz 2D, nie 3D.
To będą 3D?
Będą później 3D. Im dalej w las, tym ciężej, ale nagrody są coraz lepsze. Pierwsza kategoria, wasz ulubiony napój.
O, to może być jakaś fancy kawka.
A wy, moi kochani, bawcie się razem z nami i co kategorię napiszcie w komentarzu, co wy byście przy pomocy długopisa 3D narysowali, czy tam wydrukowali i co ja bym musiał wam kupić.
Zdecydowałam się na matchę ice, matcha latte z truskawkami albo malinami. Może zrobię z malinami, bo ostatnio ją piłam i uwielbiam ją.
To w takim razie chyba pojedziemy do tej samej kawiarni, bo w tej kawiarni, w której jest malinowa matcha, jest też kawka, której ostatnio spróbowałam i jest wyjątkowa, ponieważ jest z wodą kokosową, a na tej wodzie kokosowej jest kawowa pianka posypana kawą. Ja rysuję przezroczysty kubeczek, ponieważ tam napoje są podawane w przezroczystych, plastikowych kubkach. Postaram się go odwzorować jeden do jeden, tak jak on wygląda.
Co to mi to nawet nie wyszło?
I postaram się, żeby był mniej więcej też tej samej wielkości. Dobra, mam już mniej więcej zarys mojego kubeczka i mniej więcej do tej części jest woda kokosowa, więc całą tą część muszę wypełnić tak naprawdę na przezroczysto, więc nie będzie to zbyt kolorowy obrazek, ale postaram się to wypełnić tak pełnie i tak starannie, żeby mi się to później nie rozwaliło, bo jak mi się rozwali, to mi nie kupisz, tak?
Oczywiście, że tak.
One eternity later.
Przygotowałam sobie już plastikowy kubeczek, bo chcę kawę na wynos i teraz będę robiła mus malinowy.
To ja już jestem o krok dalej, ponieważ w moim plastikowym kubeczku jest już woda kokosowa. A teraz będę robiła kawową piankę, która będzie posypana kawusią. Zaczynamy od beżowego koloru.
Dobra, malinki już mam, teraz lejemy matchę. Na początku będzie taka ciemniejsza, no bo zazwyczaj jest gęstsza na dole, a później będziemy robić taką jakby wymieszaną z pianką, więc taką jaśniejszą.
No to teraz, moje kochane, oderwijcie swoją pracę od podkładki.
O mój, musimy.
Jeżeli pęknie, no to nie dostajecie nagrody.
Co?
Koniec! Koniec! Musi być jakaś rywalizacja.
Nie było takiego.
Ej, zasady się określa na początku, a nie na końcu. O!
Okej, okej.
Prawie mi pękła słomka.
Dobrze idzie, trzyma się.
Nie mów tak, bo pęknie. Bo ja bardzo dużo tego użyłam. Tak naprawdę miało być 2D, ale ja chyba zrobiłam trochę 3.
Ty masz takie 2D w 3D, bo dno się troszeczkę nie zgadza. Góra trochę bardziej, bo to jest taki widok z góry, ale kolorystyka prawie taka sama. Dobra, dobra. I czy się jej uda? Let's go!
Mamy to!
Yeah!
To jest jagody, co to jest? Matcha malinowa?
Matcha, ice matcha latte malinowa.
O kurczę.
I jak Ci się podoba?
No powiem ci, że za chwileczkę pojedziemy na tą matchę i zobaczymy, czy faktycznie jest podobna. Porównamy to do tego, co wygląda.
Jak coś, to to i to to jest kubeczek plastikowy.
No ja rozumiem, rozumiem, rozumiem.
No. Posłuchaj, jeżeli musisz tłumaczyć swój obrazek, to...
To znaczy, że coś jest nie tak, okej?
Wcale nie muszę.
Teraz Justyna.
Okej.
Może tak będę trzymał, a ty odwijaj.
O! O!
Oho.
Gdybym wiedziała, że będę musiała to odklejać, to bym zrobiła grubsze.
No właśnie.
A co wy myślałyście, że co, że tego nie będziemy odklejali?
Tak, że zostanie tak jak jest.
Bardzo mi się to przykleiło.
Nie, bo nie wyszło tak źle.
O!
Dobra, tak idzie, no fajnie. Cyk, cyk.
No nie wiem, czy to
Ops, pękło w pół, ale jeszcze się nie rozwaliło.
Ej, ej, ej. Nic tam nie, nic nie pękło.
Jeszcze się nie rozwaliło, zaraz nie będziesz piła.
Wszystko... Nie wzmocniłam tej konstrukcji.
No. Okej, okej, idzie.
Czy ta kawa jest z kostkami lodu? Bo tak słychać trochę.
<laughs> Nie, nie jest.
Nie jest, nie jest.
Nie jest, nie jest.
I uwaga. Dobra.
Yeah!
Upiekło ci się. Wygląda to super, naprawdę. Jak oceniacie? W skali od 1 do 10 macze dżejdżejki i jagody napiszcie w komentarzu.
Ej, to moja to kawa, nie matcha.
A, kawa. Jechaliśmy tutaj prawie godzinę. Justyna wymyśliła jakąś kawiarnię, w której ja jeszcze nigdy nie byłem, ale mam nadzieję, że jest pysznie, tak?
Ja też.
Manto.
Inaczej cię zwinę w chińskie 8. Pójdziemy potrenować w bieliźnie sportowej Manto. <laughs> Dobra. Trzeba zejść z drogi. Lecimy. No i proszę bardzo. Powiem wam szczerze, że nawet z wielkością trafiłyście.
No mniej więcej.
No.
Nieźle.
To jest tak, woda kokosowa, a tutaj jest taka kawowa pianka i posypana jest z kawą jakąś.
Dobrze, ja ci powiem, że tak. To wygląda 1 do 1 jak dla mnie. Petarda.
Zgadzam się.
A Jagoda, ty co masz?
Matchę latte malinową.
Tutaj są malinki.
Z musem malinowym.
<laughs> Co to za dziadostwo? <laughs> Dobra.
Ej, dobre.
No to próbujcie, jestem mega ciekawy. Czy dajcie mi jeszcze po łyku, nie? Ja czegoś takiego bym sam nie zamówił w życiu.
Mhm. Tak się pije samą wodę kokosową, a tutaj popija się pianką.
Dobre.
Trochę kwaśne.
No.
Trochę kawowe.
Takie orzeźwiające bardziej.
Ale dziwne. A tutaj?
I teraz popij piankę.
Twoje rzadsze. Aha, bo to się
To się tak pije?
Tak.
na dwa razy pije. Pianka bardzo mocno kawowa.
No tak, no bo to jest skondensowana kawa w piance po prostu.
Pierwszy raz takie coś widzę.
<laughs> Ja też, ale szczerze, ciekawe doświadczenie i w sumie mogę polecić.
Dobra, która lepsza?
Chyba twoje.
No, tak myślałam.
Chyba tak, no. Ale to też jest bardzo ciekawe. Dobra.
A zaraz mi zabierze, jak wyłączycie kamerę.
<laughs> Tak będzie. Czas na rundę drugą i czas na waszą chwilę słabości, czyli ulubiony cheat meal.
<gasps> O Jesus! Jest z czego wybierać.
A?
Tak.
Dobrze, to ja jestem ciekawy, co wybierzecie. Ja znikam, a wy się tutaj pocicie.
Ja jak już mam zgrzeszyć, to lubię sobie zjeść loda Oreo. Uwielbiam go, więc spróbuję go jakoś zrobić.
Gdybym miała jeść jedną rzecz codziennie do końca swojego życia i byłyby one zdrowe, to byłyby to frytki z McDonalda. Postaram się otworzyć opakowanie z Maka z fryteczkami. To jest, słuchajcie, mój projekt. Teraz muszę to wypełnić, połączyć ze sobą i sprawdzić, co z tego wyjdzie. Kilka elementów mam już gotowych, więc teraz mam nadzieję, że mi się nie połamią przy odklejaniu, bo jak się połamią, to będzie katastrofa. Delikatnie nasze pudełko odchodzi. Tutaj nasze boki też powoli odchodzą. Okej, idzie, idzie. Ściankę mamy. Drugą ściankę mamy. Tylko teraz najważniejsze. Jest! Uff, udało się.
Mamy już biały filament, bierzemy się za śmietankę.
Teraz muszę zrobić jeszcze jedną stronę opakowania, tą z logo, więc wymyśliłam, że muszę połączyć kropki.
Teraz, żeby były 3D, musimy to jakoś ze sobą połączyć. Dobra, udało się. Teraz trzeba je po prostu połączyć.
Mamy już wszystkie elementy, włącznie z przodem z logo M. Udało mi się to wykonać. Tylko teraz muszę to odkleić i połączyć ze sobą. No i oczywiście zrobić to, co najważniejsze, czyli frytki. Spójrzcie tylko na to! Czy to nie jest słodkie?
Wow. Mega.
Udało mi się, jest nawet miejsce na frytki. <laughs> Opakowanie 3D z McDonald's. Ja sobie to zachowuję na pamiątkę.
Dobra dziewczyny, pokażcie, co wam się udało zrobić. Jagoda pierwsza.
Tada!
O, Oreo!
Jakie wielkie!
No bo to jest taki duży lód.
Wow!
A, bo to jest lód Oreo, faktycznie myślałem, że zwykły. Dobra, sprawdźmy, czy dobrze zrobione.
Co?
Trzyma się.
Dobrze.
Trzyma się, czyli zasługujesz na tego loda Oreo.
Troszkę roztopiony, <laughs> ale jest okej.
Spokojnie, takiego też znajdziemy. Pokruszonego, roztopionego, nie ma problemu. Justyna, mam nadzieję, że mnie nie zawiodłaś.
Ja siebie też mam nadzieję, że nie są.
Pokaż.
Tadam!
No, pięknie.
Wow! Przezroczyste frytki i tylko... Jaka długa! Gdzie takie ziemniaki rosną?
Chcesz jedną? Po jednej.
Dziękuję.
Ej, nawet nie pękła, ale chrupie.
Ej, właśnie nie pękła, czyli jest solidna.
To co, dziewczęta?
Lecimy do Maka!
Lećmy do Maka, bo chyba troszeczkę...
Ej, i na lody!
I na lody, bo chyba troszeczkę zgłodniałyście, bo wam troszeczkę to zajęło. Zostawcie dla nich łapkę w górę. No to lecimy coś zjeść. Justyna je fryteczki, a ty co chcesz? Ja bym też sobie coś zjadł.
Ej, nie ma tak!
McDobla. No co no, on jest kamerzysta, musi też coś zjeść, jak padnie nam.
Ale on nic nie wydrukował.
Wydrukuję później, co chcesz?
McDouble'a.
McDouble'a, ja też sobie zjem McDouble'a, a Jagoda, aha, ona ma loda, dobra, to ona nie będzie tutaj jadła.
Jagoda ma loda.
No. <laughs> Idziemy zamawiać. Justyna, co to ma znaczyć? To są wielkie frytki, a to są małe frytki.
Ej, skala się nie liczyła.
Tak się nie bawimy przecież. Trzeba było troszeczkę dłużej czasu spędzić na drukowaniu. W takim razie będziemy musieli z Łukaszem pomóc ci je jeść, tak?
Tak, oczywiście.
Nie, nie zgadzam się.
No. Tak. Ale dobre.
Tak naprawdę podobno to nie ma znaczenia, bo i tak te małe frytki są wielkości dużych frytek.
Na pewno. Tu masz tylko 3 frytki, a tu masz 33.
Już mam 4, już mam 5, już mam 6, już mam 7.
Justyna jak zawsze nie gra fair play. <laughs> Niech ci będzie. Proszę, Łuki, dla ciebie.
Dziękuję.
Tutaj dla mnie. Jemy i lecimy z Jagodą po lody Oreo. Ale wymyśliła. Co, masz coś? To już kolejny sklep i takiego Oreo nie ma.
Szukamy takiego Oreo.
Ale słuchaj, może ono w ogóle nie istnieje, sobie coś ubzdurałaś, co?
Jest w kubeczkach, jest, na pewno istnieje. Na pewno, jestem w 100%. O, może tutaj w tych takich lodówkach będzie.
Nie, to są jakieś nuli, co to jest?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ekipa, kaktus.
Nie no, dużo jest tych lodów. Dużo jest.
Coś wymyślasz, nie ma takich na pewno.
Powinien być Oreo. Jak go nie... O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest, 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 jest.
To jest to?
Tak.
Ej, to nie jest podobny.
Zobacz, 1 do 1.
Pokaż, pokaż, pokaż. No w sumie.
1 do 1.
Weźmiemy jeszcze Łukaszowi jednego. Justynie nie, bo Justyna ma frytki.
Dobra, a ty chcesz spróbować?
<laughs> Ja chcę spróbować.
Naprawdę jest dobre.
To weź 3.
Dobra. Dobra, Justynie może też weźmiemy.
No nie. Trzeba było sobie narysować Oreo, tak?
No dobra, ona mi frytek nie wzięła.
No. Proste.
Lecimy.
Pokaż, pokaż, czy wygląda tak samo, czy jest tej samej wielkości. Mamy...
Krystian mi kazał wziąć dla Łukasza, dla siebie i dla mnie, a dla ciebie nie.
Dlaczego?
A podzieliłaś się z nią frytkami?
No nie może.
Co nie może? To tak samo to nie możesz Oreo.
Loda też.
<laughs> Ha, proste, uwaga, Jagoda.
Dobra, ja się z tobą podzielę.
Nie.
Uwaga.
Sprawdzamy.
No właśnie, najpierw sprawdźmy.
Ej.
Ej, to ma chyba taki sam
A?
Ej!
rozmiar nawet.
A?
Ej! Ty chyba dużo ich zjadłaś. Przecież to jest 1 do 1.
No, one są pyszne. Teraz testuj.
To miało być dla ciebie, a nie dla niego.
Słuchaj.
Ale chciałam, żeby przetestował.
Ja doświadczam życia. Dobre to jest.
Dobre.
No.
Ej, to ciasteczko smakuje jak brownie, a w środku stracciatella.
To prawda.
Aha.
No. Stracciatella.
Ty, się nie popisuj, bo i tak nie dostaniesz. A. Ej, widzicie, jak to jest między siostrami?
Pycha.
Dozgonna miłość między nimi.
Łukasz, dla ciebie też mam.
Petarda.
Odłożę ci do auta.
Najlepsze lody ever.
Warto było.
<laughs> Rysować 2 godziny.
Lejemy go loda.
Tak. Czas na rundę trzecią, a jej kategoria to dowolny, wymarzony, upragniony itemek. Mogą być to okulary, czapka, pasek, spodnie, koszulka, buty, co tylko chcecie. I też robimy 2D.
To ja już mam pomysł.
No dobra, to ja jestem ciekawy, co zrobicie, a wy pamiętajcie, bawcie się razem z nami i napiszcie, co wy byście chcieli, aby wam kupił, jakbyście mieli taką możliwość.
Ja ostatnio przeglądając sklep internetowy wpadłam na takie klapeczki, dosyć drogie, na które szkoda mi było kasy, więc idealnie się składa, będą klapeczki na obcasie. Mój klapeczek jest już prawie gotowy. Nawet chciałam zaznaczyć, że jest logo, żeby nie było, że to są jakieś takie randomowe klapeczki, tylko to są klapeczki Buffalo London. Teraz kolorujemy i będzie done.
Zbliża się lato, więc pomyślałam, że może jakąś czapeczkę. Jest taka ładna różowa czapka z New Era. Więc ją, dla mnie, więc ją narysuję.
Dla mnie. Dla mnie.
Logo skończone, teraz zabieramy się za wypełnienia.
No i pokażcie, co tutaj zrobiłyście. Wow! Nie za ładnie? Te 2D wam lepiej wychodzą niż 3.
Co, nie spodziewałeś się tego?
Nie spodziewałem się aż tak pięknych prac. Dobra, zasada ta sama, jak połamiecie, to figę dostaniecie. Więc proszę, po kolei Jagoda pierwsza ściąga. Już się wycwaniła, zobacz, ona wie, jak to ściągać. A może i nie wie? Patrz, nie będzie czapeczki, a jednak będzie.
A, poszło. Te pierwsze jest najgorsze.
Kurczę.
Tego się chyba nie da połamać, bo za dobrze to kleicie.
Oj, da się, da się. Tylko trzeba <laughs> potrafić.
Oj.
Raz przy razie widzę.
Kurczę.
No, daszek pęka.
Będzie czapka bez daszka. Zimowa.
Tak, będzie zimowa ewentualnie Jagoda.
Pękło.
Ale jeszcze się trzyma, jak pęknie na dwie części, to już do widzenia.
Jeszcze się... Jak odpadnie...
To już do widzenia, już tego nie przebaczę ci.
Jak odpadnie, to będzie zimowa. A ciekawe, czy jest taka zimowa różowa. Na pewno jest.
I uwaga, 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 tak, udało jej się, nieźle, let's go!
Yeah! Trzyma się.
Fajna.
Fajna?
Przymierz.
Fajna, ja wiem, że fajna.
Przymierzyć?
No.
Jak, ziomeczki?
10 na 10.
Dycha, co? Dobra, Justyna, nie bądź zacwana, bo twoja bufalka, tak? Bufalka.
Mój pantofelek bafalka.
Bafalka?
Ja mam trochę teraz utrudnioną sprawę, bo mam jeszcze dwójkę do odklejenia. I X.
Nie potrzeba. Czy chcesz ją też odklejać? Odklejasz? Dobra. W sumie sama narysowała, to niech teraz się martwi, tak?
Tak. Wszystko musi odkleić to, co narysowała.
A co oznacza ta dwójka? Dwie pary?
Nie dwie pary, ewentualnie dwa lewe.
Dwa buty!
Dwa buty, bo byście zaraz mi tutaj podstępem powiedzieli, że co?
Dwa buty.
Jednego narysowałaś, to dostaniesz jednego buta.
I tak było, tak by było. Dobra. Łatwo, zobacz! Ej, ona ma za mocną technikę. Trzeba coś wam trudniejszego wybrać, bo naprawdę puścicie mnie z torbami.
Easy.
Piękny pantofelek.
Przymierz. <laughs>
To co? Lecimy do sklepu. Justyna uważa, że w sklepie za nami uda nam się dorwać te buciki. No ja jestem bardzo ciekawy.
Na pewno, bo już sprawdzałam na stronie i na pewno są.
Tak? Są? Dostępne są?
Tak.
Dobra, sprawdźmy, czy ten pantofelek pasuje na tą nóżkę.
Od razu zmieniam.
Buffalo Mule. Tak one się nazywają. Udało się, udało się. Spójrzcie na to.
Mamy to.
Idealnie pasuje na nóżkę. I wyglądają, że prawie identycznie.
To identycznie. 1 do 1, przyznajcie.
Sami ocencie. Mamy to. Udało się trafić. Czapeczkę, spójrzcie, normalnie 1 do 1. Tylko że <laughs> śmieszna sytuacja nastąpiła, bo Jagoda ma czapkę Kids.
Bo mam małą głowę.
<laughs> Tak, wyobrażacie sobie? Ale patrzcie, pasuje idealnie.
W sumie to też była kids.
Tak, to też była Kids. Jagoda Fair Play dzisiaj gra, cały odcinek.
Patrzcie, jak mi pasuje do outfitu całego dzisiaj.
No.
Elegancko. Dziękuję.
Proszę. Lecimy dalej. Czas na finałową czwartą rundę. A kategorią rundy jest dowolny, wymarzony przedmiot. Co chcecie, co zrobicie, to wam kupię.
Jesteś tego pewny?
Tak, jestem tego pewien, ale nie będzie tak łatwo. Teraz gracie kamień, nożyce, papier. Która z was przegra, robi 3D, a która wygra 2D.
O! O nie, to ja muszę to wygrać!
Ja muszę to wygrać.
Nienawidzę tych 3D, już lepsze są 2D i prostsze i szybciej się robi.
No tak. 3 po 3.
3 po 3!
3. No
O
Jej!
nie.
kurczę, no dobra, lecimy.
A moim wymarzonym prezentem będzie mój ukochany perfum. Właśnie mi się kończy. Z YSL. Spróbuję go zrobić.
Ostatnio mój iPad, na którym oglądamy reakcję z Jaćką, troszeczkę mi zaczął szwankować, a szkoda mi kasy na nowy, więc skoro mamy taką okazję, to postaram się ją wykorzystać i postaram się zrobić tutaj różowego iPada.
Zarys jest, logo jest. Teraz czeka mnie 2 godziny wypełniania tego tableta różowym filamentem. Życzcie mi powodzenia.
Skończyłam właśnie robić ścianki, teraz będziemy robić boki. Dobra, teraz postarajmy się to wszystko złożyć w całość.
Jestem z powrotem i OMG. Ile czasu ci to zajęło?
To za długo, ale mam nadzieję, że było warto.
Ale
I boję się teraz to odczepić, bo jest zbyt cienkie na zbyt dużej powierzchni. Mam wrażenie, że to się połamie od razu.
Justyna, taki iPad to ponad 1000 zł myślę. Nie wiem ile jeszcze, ale ponad 1000 pewnie. Więc tutaj musisz połamać. <laughs> Spróbuj.
Tak, to wtedy mi dasz jakiegoś połamanego starego z szafki, tak?
I tak będzie, i tak będzie.
Rupiecia.
Ty chcesz różowego? Są?
No, a po co ja robiłam różowego?
Okej. Odpalaj. Jak pęknie, to trudno.
Okej, tutaj już mamy zaczęte. O proszę!
Co? Za łatwo to idzie.
O proszę!
O, chyba jednak się uda.
Patrzcie, on nie pęka!
Ej!
Nie pęka!
Będzie teraz na ciebie. I tak będziesz musiał kupić, i tak będziesz musiał kupić.
Goda, ty co, adwokat diabła? Zaraz zobaczymy, co ty tam masz.
Nie!
<laughs> Ale by było, co? Ja przytrzymam ci tutaj.
Ty mi nic tutaj nie przytrzymuj, bo ja ci nie ufam.
Pękł?
Coś strzeliło, ale nie pękł.
Nie, nic się nie stało.
Ale była chwila grozy, co?
Justyna, trzymam kciuki.
Dzięki.
To nie ja, samo ci się podbija. Ludzie, to będzie najdroższy prezent w odcinku.
Jest! Jest!
Jeszcze nie znasz mojego.
On jest praktycznie wielkości tego iPada.
No w sumie tak.
Kawał dobrej roboty, daj dotknąć. Mega fajne.
Ej, no nie połamiesz tego.
No nic się z nim nie stało, no musisz już kupić, no już nie ma wyjścia.
Patrz, ja mogę z tego zrobić wachlarz i jest git.
Jakiś niezniszczalny. Dobra, przegięłaś pałkę. Dobra, Jagoda, a ty co przygotowałaś? Jak droższe od iPada, to... Nie znamy się, nie znamy się.
A może. Dobra, raz, dwa, trzy, tadam!
Perfum YSL!
Tak, dokładnie.
Libre!
I co, że niby ta flaszka się nie zbije? Okej, korek odpadł.
Ale tylko korek.
Korek możesz zgubić, tak? Zawsze.
Korek mogę zgubić.
Ale wytrzymało, nie?
No wytrzymało, wytrzymało.
A, bo tutaj za mało kleju dałaś.
Ale popsułeś tak szybko.
Troszkę. No, starałam się.
Słuchaj, no to tu są testy, tak? Jakby to było słabe, to byś dostała jakiś z Turcji perfum, tak? A tak lecimy do jakiejś sieciówki fajnej.
So far.
Może być, może być. To co, ubieracie się, jedziemy?
Jedziemy!
Wiesz, jak będzie chociaż troszeczkę różnił, to go nie kupimy.
Co? Ja myślałam, że już 100% idziemy i kupujemy, no dobra.
No, musi być identyczny.
Myślę, że się nie będzie różnił.
Idziemy. <laughs> Ja mam nadzieję, że będzie. <laughs> Chodźmy. Jest. Jest.
A, tutaj jest.
No.
I co?
Ile? Ile?
Bierz największy.
Patrz, no zobacz. No 1 do 1.
No 1 do 1.
No tak.
Czyli co, zgadzasz się?
No zgadzam się.
Akceptujesz?
Słowo się rzekło. Lecimy. Proszę, wręczam ci na twoje ręce prezencik.
Dziękuję bardzo. Takie odcinki to ja mogę nagrywać.
A ja chciałem Jagodę pochwalić, ponieważ mogła wziąć dużą flaszkę 100 ml, ale wzięła 50, bo powiedziała, że to jest ta sama wielkość.
Tak, dokładnie.
Więc widzicie, Jagoda gra fair play i to mi się podoba. <laughs> Teraz poszukujemy takiego oto iPada.
Różowego koniecznie.
Nie wiem, czy będzie. Myślisz, że będzie dostępny?
Oczywiście, że tak.
Sprawdźmy. Jeżeli chodzi o iPada, to jest niebieski, różowy, żółty i srebrny.
A duża różnica jest między 16 a 15.
Czyli będą.
Czyli będą.
Udało się. Ale słuchaj, teraz musimy sprawdzić, czy to jest identyczny kolor, bo będzie się różnił, to oddajesz.
<laughs>
Proste.
No dobra. Ty akurat się najbardziej znasz na kolorach.
No. No a co?
<laughs> Różowy to różowy, nie? Chłopaki?
Proszę przytrzymać. Tak. Uwaga. Wow.
On jest 1 do 1.
Wow.
Ale on jest duży.
Wielki, no.
No.
Ale za jaki jest piękny.
I jak? Siedzi?
Stary, jak dla mnie 1 do 1. Co kolor?
Nie, tamten jest fiołkowy po lewej.
Fiołkowy, okej. <laughs> A ten różowy, a ten fiołkowy.
Nie no, moim zdaniem 1 do 1 kolorek. Chyba widzowie się ze mną zgodzą.
Udało ci się.
Jak tak, to łapka w górę.
To był bardzo długi dzień.
Bardzo. Bardzo fajne.
Ale bardzo fajny, też tak uważam. Jeżeli wam się też dzisiaj, widzowie, podobało, zostawcie łapeczkę w górę, a ja przygotuję kolejny challenge dla dziewczyn i mam nadzieję, że będziecie chciały go wykonać.
Zostawcie łapkę.
<laughs> 10 tysięcy łapek, nagrywamy podobny odcinek. Widzimy się już niedługo. Pa, pa!
Cześć!